Lwia Straż. Staruszka Ginterbong.
Poa. Dotarliśmy do drzewa życia i wreszcie można odpocząć.
Zgadzam się z tobą. Masz rację, Beshte.
O tak! Nie ma nic lepszego od relaksu i pysznych robali.
Tak, nie ma nic lepszego.
Cieszę się, że odpoczywacie.
Kion? Wszystko dobrze?
W porządku. Błoto pomoże mu pozbyć się jadu z blizny.
Mogę?
Tak, już możesz je zmyć.
Ach, od razu lepiej.
I jak idzie gojenie?
Kion robi postępy, ale przed nami jeszcze sporo pracy.
Jasne. Jeszcze sporo pracy.
A skoro już o tym mowa, Ono, pora rozpocząć też i twoje leczenie.
O, tak, tak, tak!
Lekarstwo jest gotowe. Królowa Jana i Makini już na ciebie czekają. Pójdziesz ze mną do drzewa życia?
W tej chwili? O, oczywiście, chodźmy!
Powodzenia, Ono!
Tak, Uuu, wodzy robal lepszy od zwyczajnych, bo bardziej chrupiące.
O, Bunga! Głośniej już chyba nie da się jeść.
Mogę spróbować. O tak!
Jego przeżuwanie jest całkiem ciche jak na miodożera.
A znasz jakieś inne miodożery?
Jasne, mam kumpelę Bingę. Mieszka nad tymi moczarami.
Uuu, nigdy nie poznałem innego ratela. Chcę ją poznać.
Okej, chodź ze mną.
Zukazama!
Kolejny ratel miodożerny.
Brzmi ciekawie.
Raczej śmierdząco.
Tak, to na pewno Binga.
Wow, rzeczywiście głośno żuje. Wow, jesteś miodożerem!
Ty jesteś miodożerem!
Jesteśmy miodożerami!
Bunga? Poznaj Bingę. Binga, Bunga.
Bunga, binga, bunga, binga!
Konkurs jedzenia robali, Bunga?
Jasne! Binga?
Uwaga, gotowy, start!
Wow!
Wow.
A!
Wygrałam!
To niemożliwe! Ja chcę powtórkę!
Nie możemy zrobić powtórki. Zjedliśmy wszystkie robaki.
O, racja. Może inna konkurencja?
W porządku. A jaka?
Jeszcze nie wiem, ale wrócę, jak tylko coś wymyślę!
Okej, Bunga! Do zobaczenia!
Gdyby ten twój niby plan wypalił, dawno bylibyśmy przy drzewie życia.
Za to twój plan wcale nie był lepszy. Poza tym, to, że tu jesteśmy, to wina Makuczy.
Moja wina? Lepiej podziękuj, że doszliśmy aż tutaj.
Cicho! Słuchajcie mnie! Mama ma plan. I mój plan na pewno wypali.
A skąd taka pewność, mamo Binturong?
Bo ja jestem o wiele mądrzejsza od waszej trójki. Wystarczy, że oszukam nocne stado i poproszę, żeby zaprowadzili mnie do drzewa życia. Kiedy już tam dotrę, dowiem się, jaki jest ich słaby punkt.
A lwia straż cię nie rozpozna?
Lwia straż nigdy mnie nie widziała, poza Bungą. A jeśli on mnie zobaczy, to wtedy pożałuje. Ten okropny ratel miodożerny zniszczył mi moją tulizę.
Co to tu, Liza?
Nieważne.